Rzucenie palenia. Kartę przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, wieża. Co wychodzi naprzeciw? Dwójka mieczy. Wynik, odpowiedź, rada. Ósemka monet. Sedno, wieża. To jest świadome przewrócenie sobie życia do góry nogami. Gwałtowne przekreślenie tego, co w człowieku jest dobre czy zdrowe. To są stare i wypracowane schematy, które uważamy za jedyne, najwłaściwsze i dobre. Nie akceptujemy zachowań czy przyzwyczajeń, ale mimo to robimy to. To jest dla nas niedopuszczalne, czy nawet nieetyczne, ale mimo to akceptujemy to. Burzy nasze poukładane życie. Wieża mówi o potrzebie zburzenia skostniałego sposobu myślenia i mówi o takim otwarciu się na nowy punkt widzenia, bo ta wieża pęka, co widać na karcie. I to pęknięcie przeważnie następuje bardzo gwałtownie i nagle, budząc i zmieniając całe nasze tory i nasze myśli. Co wychodzi naprzeciw? Dwójka mieczy. To jest brak przekonania, niechęć, niechęć do zmiany. To jest wewnętrzne rozdarcie, ból. To jest niemożność podjęcia decyzji. Człowiek może czuć takie uczucie zagrożenia, że może stracić coś, do czego przyzwyczaił się. Może czuć sytuację bez wyjścia. Dwójka mieczy pokazuje, że człowiek nie chce zobaczyć pewnych spraw. Wynik, odpowiedź, ósemka monet. To jest odpowiedzialność za samego siebie. Człowiek liczy tylko na siebie. Może czuć taką próżność, bo wie, że palenie tytoniu lub czegoś innego, ale nie mam na myśli drzewa, bo palenie drzewa na przykład w piecu daje człowiekowi pożytek, a palenie czegoś innego powoduje ubytek.
Człowiek może czuć się jak dywan, jak rozchodzony dywan turecki. Dywan, który jest dobrej jakości, ale sprzed 40 lat. Stary i niemodny. I tak bym to skończyła. Dziękuję i życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot Plus oraz Klara Tarot. Oraz zapraszam do kontaktu, który jest pod filmem. Jeszcze raz bardzo dziękuję. Pozdrawiam. Dbaj o siebie. Klara Tarot.